Dzień dobry panu. Mamy takie pytanie, czy często się pan uśmiecha?
Nie, zwłaszcza jak widzę durnego idiotę Jana Rodzenia, dyrektora klubu księgarza w Warszawie. Możecie mu pokazać, że jest idiotą, że mam go w dupie i chętnie bym go pobił, możecie nawet puścić.
A proszę powiedzieć, czego się pan śmieje najczęściej?
Jakby Jan Rodzeń upadł i sobie głupi ryj rozwalił.
No tata, znów nie działa te wideo.
Znowu się zepsuło?
No!
Pokaż!
No
Kurwa, w mordę jebane znowu. Co się stało?
No nic nie
Jeszcze nowe wideo na gwarancji. Znowu nie chodzi? Kurwa! Może płyty nie ma? No jest płyta, kurwa, jest włożona płyta, w mordę jebane. Wszystko się zacina, kurwa! Wszystko się zacina, kurwa! Ja to naprawię, mordę jebane! Kurwa! Ja to naprawię, kurwa! Naprawię to, kurwa! Ja pierdolę! Teraz zobaczymy. Kurwa! A ten pilot! Teraz będzie łączył! Też nie działa! Chuj, kurwa! Kurwa! Kupimy nowe!
Daj kamienia!
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędza Sylwestra w tym roku? Jak spędza Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
Jak lata cały zestaw.
Miota nim jak szatan zaczął nim... Kurwa.
No w pizdę daj!
O chuj!
O kurwa!
O kurwa!
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z 1,50 m. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko. <laughs> Na bolidzie, może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty, kurwa. Sprzedaż, kurwa, dzwońcie pod 0700, pytajcie o bolida. Kurwa, szybkę, że mam plułasz. No proszę państwa, same Shimanochy, nie?
No.
O, kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo. Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje! Chuj z kierownicą, dawaj.
Nie, kurwa, trzeba. Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli! Ała! Ała, kurwa!
Rób salto, Kemon!
Iwan, posuń się.
No już nie trzymam.
Nie drę mordy, posuń się tam obok.
Drzesz.
Nie drę. Posuń się, Iwan.
No już.
No ale posuń się, bo ja chcę się kurwa położyć do spania. Czaisz to, czy nie?
Już nie drzyj mordy.
Nie drę mordy, Iwan. Posuń się.
Nie. Drze się powiedziałem.
<laughs> Posuń się.
No masz kurwa przerwę.
Co? Gdzie mam przerwę? Jaką?
Śpi Boże.
No posuwaj się, chuju jebany. Czaisz to? Posuń się, Iwan.
No.
Pod ścianę tam się posuń.
No poznałem się, niech wypierdalają kurwa po chleb.
Ja tu chcę się położyć, rozumiesz? Posuń się, najebańcu.
No jak chcą, to niech przyjdą, niech wypierdalają na beton, kurwa.
Ale kto ma przyjść, jak ja tu chcę się położyć?
To tępe kurwy, co mordę drą.
Ale ja chcę się tylko tu położyć, czaisz to? Posuniesz się czy nie?
No to idź po te książki, kurwa, i zaraz ci zejdę z chatę.
Po jakie kurwa książki?
A po co?
Po jakie książki?
Po co?
Co po co? Iwan, posuń się.
No jestem posunięty, nie drzyj mordy.
<laughs> Nie, nie jesteś posunięty. Posuniesz się?
Bo jak zaraz parasol przypierdoli, to kurwa będzie zbierał, nie? No jestem posunięty, nie drzyj mordy.